W kolejnym odcinku z Evil Nun dwa. Dzisiaj mamy inny telefon. Evil Nun dwa to już wiadomo. Zobaczymy to sobie. Dobra.
Sing me to sleep.
Jak chcieliście w innym odcinku to zobaczyć, to zobaczycie sobie teraz.
Soon I'll be dreaming.
Bo nie będę nagrywał. Pamiętacie, jak grałem w Evil Nun dwa w następnym odcinku?
We will carry on.
No nie mogłem inaczej zrobić, poczekaj. Ale to się ten ogród, ta szklarnia.
I will always be your sun.
No nie, no, a cały nie pokazali. Dobra, w następnym odcinku, na razie połowę zobaczyliście. Kliknijcie, kliknijcie łapeczkę w górę, to w kolejnym odcinku znowu. I subskrypcję to mam dopiero jedną subskrypcję, znaczy dwa no. I wiecie, jak wygląda ten ogród? Chyba on wygląda on tak. Jezu, chomiki me hałasują. Ty zamknięte to otworzyć kurde drzwi. Wejść do czarnej dziury. Wygląda. Nie mam. O, jest ogród, właśnie o to mi chodziło. Gra już się zbugowała prawie. Pamiętacie kolejny odcinek, jak mi się zbugowała? Zacięła, no. Normalnie. Nawet jak hałasują te chomiki. Mm. To jest szklarnia. I jak tam wejść? Mamy tutaj taki dom. On jest bez klucza żadnego. Ja nie miałem żadnego klucza w rękach. I, mm, myślałem, że to nie jest takiego coś podobnego. Jak, nie wiem. Na przykład, nie wiem. Ta klamka od drzwi, może się podrapie po oku, to mnie sędziało. Poczekaj. Tutaj gdzieś powinno... Szczypce powinny być. Tutaj gdzieś. Ale gdzieś były takie gdzieś w innym miejscu są szczypce. Może tak widać. Tu? Co to? A, tutaj do kościoła nie mamy klucza zamknięte. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Śmieszne. Śmieszne. Szybko wyłącz. Akurat reklama musiała się w tym samym momencie pojawić, gdzie ja nie chciałem. Żółty tam zrobił. <laughs> Żółty kranów. Trzy minuty. Pięć to wystarczy. To jedenaście by mi się nie wgrało w ogóle.
To już dla YouTube'a to lakam. Hmm. Co tam jest w tym kościele? Widzicie to? Gdzie jest ta kropka? Dwa to w kościele normalnym. No co teraz kurde jest tutaj? Jezu, tak, tak jest wszystko pomieszane, że się głowie, no zgubić można się, głowa już mnie boli. Już wam cały ogród pokazałem. Z Evil Nun dwa. Dziękuję bardzo dla Evil Nun dwa. Subskrybujcie mój kanał. Yy, możecie dać chwilę chcecie, nieskończoność ile nie mieć. Dawajcie cały czas, cały czas, cały czas, żeby mam powiadomienia. To jest za kura. Jak się da? A myślałem, że kurę da się złapać tam. A... Nie, ludzie, ja stąd wyszłem. Poszedłem tu, czy mi się wydawało? Piszcie teraz tej chwili w komentarzach, to nie wiem. Zapomniałem, że mam włączone, dobra. Mam włączone na YouTubie komentarze, to... Nie, ja w kółko się kręcę takie. Kurde, pomieszane. Jakiś klucz trzeba znaleźć. No. Czy fajny był odcinek? Pa.